W przeddzień tego dnia, 29 lutego o godzinie 18 uroczyste złożenie kwiatów i zniczy pod tablicą pamiątkową przy budynku dawnego Urzędu Bezpieczeństwa w Ciechanowie oraz obchody w dniu następnym w Powiatowym Centrum Kultury i Sztuki w Ciechanowie oraz wiem też także o akcji Związku Strzeleckiego Strzelec, który w tym dniu planuje złożyć kwiaty i zapalić znicze we wszystkich miejscach upamiętniających i będących miejscami pamięci narodowej związanymi właśnie z żołnierzami wyklętymi, z miejscami pochówku osób zabitych, zamordowanych przez Urząd Bezpieczeństwa.